Polski pojazd opancerzony Żbik. Opis i historia. W połowie lat dziewięćdziesiątych stanęliśmy przed problemem zmieniających się warunków, postępu technologicznego i braku środków. Dlatego też zaczęły powstawać przeróżne projekty, które na bazie posiadanych przez nas pojazdów, transporterów i tak dalej, i tak dalej, chcieliśmy w ich ramach, w ramach tych projektów opracowywać modernizację właśnie tych już posiadanych środków, tylko że takie modernizacje raczej ekonomiczne. I w przypadku pojazdów rozpoznawczych i pojazdów patrolowych opieraliśmy się na przykład na B R D M-ach dwójkach. I postanowiono, że właśnie na ich bazie można przecież stworzyć ich nowocześniejsze, zmodernizowane wersje, już troszkę bardziej przystające do obecnych warunków. I w ten sposób powstał między innymi Żbik. Żbik, który jest oparty właśnie na B R D M-ie dwójce, jest też niekiedy nazywany B R D M dwa M dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem, czyli konstrukcja z drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych i z początku tego wieku. I jeśli chodzi o Żbika, to występował on w dwóch wersjach. W wersji A, czyli taki wóz dowódcy pododdziału rozpoznawczego z wysuwanym masztem, z głowicą obserwacyjną, z radarem pola walki, z łącznością zewnętrzną dosyć, może nie dosyć, ale po prostu rozbudowaną w porównaniu do innych wersji. I ten wariant A, Żbik A, oczywiście no, już był takim pełnoprawnym pojazdem rozpoznawczym z wyposażeniem, które umożliwiało tym pojazdom prowadzić rozpoznanie oraz z tymi wszystkimi zmianami, jakie oczywiście zostały też zawarte w tym Żbiku B. No i co oczywiste, chciano pojazdu rozpoznawczego, więc Żbik A nie trafił do produkcji seryjnej. No, tak to bywa. I jeśli chodzi o zakres zmian, jeśli chodzi ogólnie o te Żbiki i A i B, to postanowiono, że zostanie ten B R D M dosyć znacznie przebudowany. Po pierwsze oczywiście przebudowano kadłub. Tutaj zrezygnowano z tych środkowych kół. Tak, jest to pojazd dwuosiowy, cztery razy cztery, może tak to określmy, ale posiadał on w środkowej części takie dodatkowe koła. One są ciężko zauważalne na większości zdjęć, które miały ułatwić pokonywanie niektórych przeszkód terenowych. Coś, co znamy raczej z konstrukcji z lat dwudziestych, trzydziestych, ale później też było stosowane, na przykład w B R D M-ach. Tutaj z tego w Żbiku zrezygnowano, po prostu przełożyło się to na zwiększenie miejsca w środku, coś bardzo ważnego. Dodatkowo stwierdzono, że na bazie doświadczeń z używania do tej pory tych B R D M-ów należy troszkę też przebudować ten kadłub w ten sposób, że należy dodać drzwi boczne, tak żeby łatwiej wysiadać, wsiadać, ewakuować i to jest coś bardzo przydatnego, ponieważ do tej pory, no i nadal B R D M-y to mają tylko te włazy u góry, co niestety nie ułatwia wcale bezpiecznego dostawania i wydostawania się z tych pojazdów. O wkładaniu kogoś poszkodowanego to nawet nie ma co mówić. Więc pozbyto się tych kół, zwiększono ilość w środku, dodano dodatkowe drzwi po bokach, ale też zmieniono jednostkę napędową na Iveco, stusześćdziesięciopięciokonny silnik od Iveca, który spowodował, że też należało wzmocnić i na przykład przeniesienie napędu i jego niektóre elementy wymienić. Tak, ten zwykły stu czterdziesto silnik, stuczterdziestokonny silnik od Gaza, który do tej pory był montowany w B R D M-ach, po prostu został zastąpiony zwykłym, wysokoprężnym, niebenzynowym już silnikiem z Iveco, który zapewniał lepsze możliwości, jeśli chodzi o na przykład, może nie lepsze, ale pomimo wzrostu masy o kilkaset kilogramów, o prawie tonę, czy też raczej o ponad tonę, to tutaj te osiągi zostały zachowane. Do tego spalanie zmniejszyło się właściwie o połowę. Tak, to jest też coś bardzo ważnego. Jeśli chodzi o te osiągi, to tutaj prędkość maksymalna na lądzie to sto kilometrów na godzinę, w wodzie do dziesięciu kilometrów na godzinę, zasięg sześćset kilometrów, to znaczy zasięg na lądzie sześćset kilometrów, nie w wodzie. W wodzie ten pojazd mógł przebywać nawet do siedemnastu dziewiętnastu godzin, więc dosyć długo. Czyli wymiana silnika, wymiana niektórych elementów, wzmocnienie innych elementów, przeniesienia mocy. To musiało być zrobione. Do tego nowy układ wspomagania kierowcy, kierownicy, nie kierowcy, no ale to bardzo wspomagało kierowcę i szereg innych zmian. Na przykład wieża. Tak, wieża też była nowa, w zupełnie inny sposób zbudowana, o wiele większa, z innym wyposażeniem, czyli już mamy celowniki dzienno-nocne, już mamy nie czternaście i pół milimetra, tylko dwanaście i siedem milimetra, czyli wielkokalibrowy karabin maszynowy. Do tego K M siedem sześćdziesiąt dwa, system ostrzegający o opromieniowaniu, czyli OBRA. Do tego wyrzutnie, wyrzutniki, wyrzutnie granatów dymnych osiemdziesięciojednomilimetrowych. To nie tylko są granaty dymne, tak żebyście wiedzieli. Te granaty są bardzo ciekawymi konstrukcjami. Tutaj może odbiegnę w przypadku czołgów, B W P-ów, wszystkiego. To nie jest zwykła tylko zasłona dymna tego światła widzialnego, tak żebyśmy my ludzie własnym wzrokiem nie mogli tego przebić. Nie, to są granaty aerozolowe, gdzie są inne również substancje, które na przykład uniemożliwiają widzenie przez tą zas-, przed, przez tą zasłonę również za pomocą innych przyrządów, które no jednak pozwalają widzieć więcej niż za pomocą naszych oczu. O tym też może kiedyś porozmawiamy. I tak fajnie by było, gdybyśmy stawiali na własne rozwiązania, a nie podobnie jak in, w przypadku wielu innych rzeczy po prostu je ubili I teraz, żeby mieć coś nowoczesnego, musimy, musimy sięgać po rozwiązania zagraniczne. Tak to może ujmę. Więc nowa wieża, nowe uzbrojenie w niej, przyrządy, które mają po prostu zwiększyć świadomość, zwiększyć możliwości wykrycia, identyfikacji i zwalczania tych zagrożeń, ponieważ tak, to nie tylko pojazd rozpoznawczy, ale też pojazd patrolowy. Co uległo jeszcze zmianie? Oczywiście łączność. Zastosowano nowoczesną jak na ówczesne czasy radiostację, zmieniono też łączność wewnętrzną. I nie, nie jest to ten poziom, który miał być na Żbiku A, jeśli chodzi o tą wymianę informacji zdobywanych przez ten pojazd. Pamiętajcie, że no, rozpoznanie bez dobrej łączności własnej, tu nie była własna, to troszkę mija się z celem, prawda? Czego jesteśmy świadkami dzisiaj, no ale może nie psujmy sobie humorów. Co jeszcze? System przeciwwybuchowy, przeciwpożarowy, filtrowentylacja, systemy zabezpieczające przed środkami A B C, system wykrywania skażeń, rzeczy, które też są bardzo potrzebne, też się przydają, nie tylko w pojazdach rozpoznawczych, ale we wszystkich. To powinno być must have. Słyszysz K dziewięć? Okej, co jeszcze? Oczywiście jeśli chodzi o załogę, to ona mogła liczyć cztery pięć osób. Tutaj też trzeba pamiętać, że było miejsce dla dwu-, trzyosobowego nie desantu, tylko raczej takiego może pododdziału, oddziału rozpoznawczego. I tak, już w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych dużo myślano u nas o bezzałogowcach. Pamiętajmy, że historia bezzałogowców, ich użycia do uderzeń i do rozpoznania liczy kilkadziesiąt lat. To nie jest coś nowego, tylko niektórzy o tym po prostu nie zwracali na to uwagę i my chcieliśmy już w latach dziewięćdziesiątych opracować kilka bardzo ciekawych konstrukcji, które już miały na przykład, czy też miałyby planowane, żeby właśnie między innymi trafiły na pojazdy rozpoznawcze patrolowe, co zwiększa ich możliwości, tylko że wtedy nie było pieniędzy, no i nie było przeciwko komu tego stosować. Co jeszcze? Aha, podgrzewacz, tak, podgrzewacz z dmuchawą, ogrzewanie postojowe, które oczywiście działało nie tylko w czasie postoju. Pamiętajcie, że tu nie było klimatyzacji. Ta była w pojeździe, który nazywany jest pod kryptonimem, czy też nazwany został Szakal. Tam dano klimatyzację, ale po prostu te B R D M-y, przerobione B R D M-y trafiły też na misję, gdzie temperatury na przykład na zewnątrz niekiedy przekraczały czterdzieści pięćdziesiąt stopni, a kiedy to się wszystko nagrzało, to w środku było hmm, No, brak słów po prostu. I tam była klimatyzacja. No ale wiecie, w tych B W P-ach jedynkach, w B R D M-ach, w T siedemdziesiątkach dwójkach w zimę zimno, ale za to w lato w środku gorąco. Więc w miarę tanio próbowano zmodernizować posiadane pojazdy, tak żeby zwiększyć ich możliwości. I siłę ognia, i możliwości rozpoznawcze, jakby to nie brzmiało, jeśli mówimy o czymś, co jest pozbawione wielu elementów potrzebnych w przypadku pojazdów rozpoznawczych. I tak myślę, że te bezzałogowce dużo by zrobiły. No i łączność. No ale liczono bardzo mocno każdą złotówkę i tutaj po prostu nie było środków, żeby ta modernizacja była na bogato. Jeśli chodzi o masę, to ta wzrosła. Oczywiście w wersji B to siedem tysięcy osiemset kilogramów, w wersji A osiem ton już, osiem tysięcy kilogramów, kiedy to B R D M dwa w, ważył nabojowo około siedmiu ton. No ale tutaj kilka rzeczy zmieniono, kilka rzeczy dodano, co przełożyło się na ten wzrost masy. Co jeszcze warto o tym powiedzieć? Oczywiście to nie jest jakiś cymes, to nie był pojazd, to nie jest pojazd, który jest jakiś wybitny. Jeśli chodzi o opancerzenie, no to hmm, nawet B W jeden tutaj potrafi zaskoczyć, chociaż może tego nie porówny-, porównujmy, może kiedyś sobie porównamy, no ale pięć, siedem, dziesięć, maksymalnie czternaście milimetrów, raczej pięć, siedem. No a gdy chodzi o dno, to dwa, trzy, to to chroniło przed jakąś siedem sześćdziesiąt dwa maksymalnie. Już taka czternaście i pół czy też dwanaście siedem z odpowiednim A M O, no to nie jest coś, co w jakikolwiek <laughs> sposób może mm, no, prowadzić takie realne działania, konfrontować się z przeciwnikiem, który ma coś lepszego. O, tak to może nazwijmy. Więc co? Kolejna modernizacja na miarę naszych możliwości? Tak. Co tu dużo mówić? Wtedy nie było środków, wtedy oszczędzano, wtedy hmm, liczono na to, że w przyszłości już za kilka, może najwyżej kilkanaście lat będziemy mieć nowe rozwiązania, które zastąpią te już istniejące. Więc zrobiono, co zrobiono. Podstawę, którą się dało zrobić w określonej kwocie. I właśnie taki jest Żbik i wiele innych rozwiązań, które jednak zostały w pewnym stopniu w ograniczonej liczbie, ale jednak wprowadzone. Z B W P jeden czekaliśmy. No i po trzydziestu latach no, ten B W P jeden nadal jest jaki był. Podobnie w przypadku Rosomaków. Na wersje specjalistyczne czekaliśmy jak długo? Wiele, wiele lat. Mam nadzieję, że z tego została wyciągnięta lekcja i nauczyliśmy się, że te modernizacje, zmiany są bardzo, bardzo potrzebne. I to nie jest tak, że kupując sprzęt, to przez dwadzieścia lat go nie ruszamy, ponieważ no, nie wolno.
Ciekawa konstrukcja, już w czasie, już na przełomie wieków, która jednak odstawała od konkurencji, no jednak bazowała na B R D M-ie, który jest produkowany, był produkowany od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, był, ponieważ w osiemdziesiątym dziewiątym roku jego produkcja została zakończona, no ale szyto z rzeczy, które posiadano. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mieliście doświadczenie, widzieliście taki pojazd, zapraszam do sekcji komentarzy. Dziękuję za to, że jesteście, oceniacie, komentujecie, subskrybujecie, wspieracie. Zapraszam na moje inne materiały. Zapraszam też na kartę społeczności, gdzie wrzucam niekiedy materiały z innych kanałów. Dziękuję też wszystkim właśnie za wsparcie. Patronite, możliwość postawienia symbolicznej kawy, linki w opisie, dodatkowo komentarz z super podziękowaniem, czy też funkcja wspieraj, za co bardzo Wam dziękuję i oczywiście zapraszam Was ponownie.